Zainteresowanie jest ogromne naszymi targami. Mamy trzynaście stoisk, gdzie prezentują się szkoły wyższe, uczelnie, ale też i lokalni pracodawcy. Oferta jest skierowana do uczniów augustowskich szkół ponadpodstawowych. Mamy okres wiosenny, więc za chwilkę egzaminy, za chwilkę wyruszą w świat nasi absolwenci.
Część osób nie wie, część osób jest już ukierunkowana e, głównie na takie kierunki jak architektura, chociaż tutaj w Augustowie bardzo dużo osób interesuje się kierunkami, które są na Wydziale Mechanicznym, czyli mechatronika, automatyka i robotyka. Bardzo takie konkretne już, wyspecjalizowane kierunki, co nas bardzo cieszy. Należy pamiętać, że kierunki inżynierskie są to kierunki przyszłościowe, z konkretnymi umiejętnościami wychodzą absolwenci po naszych kierunkach. Mamy pięć nowości: agroekobiznes, elektromobilność, zarządzanie projektami, transport. Są to kierunki międzywydziałowe, które właśnie też tutaj w Augustowie w dniu dzisiejszym wzbudzają duże zainteresowanie i też cieszą się popularnością.
Obecnie generacja młodzieży też jest specyficzna. To się tak da troszeczkę zauważyć, dlatego że poszukuje, jest taka bardzo dociekliwa, więc chce zobaczyć jak najwięcej i próbuje, próbuje wszystkiego.
Najbardziej z batu, bo widziałem też, że można potem pracować w takim zawodzie, którego my teraz się uczymy. Operator obrabiarek. Praca na tokarkach, frezarkach, różne takie inne rzeczy. Pewnie, żebym nawet się tym nie interesował, to bym do takiej szkoły nie poszedł, ale zachęciło mnie to. Także wybrałem taki zawód i jak na razie jestem z niego zadowolony.
Oczywiście wiemy, że pracodawcy też poszukują wykwalifikowanych pracowników. Jesteśmy w szkole technicznej, więc jak najbardziej nasza młodzież również może w przyszłości akurat wybierze kierunki, które tutaj Państwo prezentują.